Proszę.
Dzień dobry, czy ja rozmawiam z urzędnikiem z Urzędu Miasta?
Proszę.
Czy ja rozmawiam z panem z Urzędu Miasta?
Tak.
Przepraszam, bo zgłosił się do mnie ruch kontroli wyborów. Pan pokazywał przewodniczącym błędną kartę do głosowania.
Tak. Tak.
Czy, czy, czy to jest, czy te karty jest w jakiejś dużej ilości, czy my mamy teraz iść i sprawdzić te karty, czy mamy dobre?
Nie, to są z przypadkowych, tylko w niektórych to się zdarzyło tylko dwadzieścia kart takich. Także nie, nie ma potrzeby, żeby to chodzić i, i sprawdzać, tylko jutro jak będziecie stemplować, żeby po prostu zwrócić na to uwagę, bo może w ogóle u was nie wystąpić.
Aha. Przeoczyć. Mhm. Aha, dobrze.
Bo są komisje, że wszystko przeleciały, wszystkie kartki po kolei i ani jednej nie znaleźli, a w jednej się znalazło i po prostu taka partia, no wie pani, ludzie są ludźmi, którzy pracują przy składaniu i mogli się pomylić.
Było błęd.
W związku z tym nie ma mowy o tym, że wszystkie są błędne.
No to...
Zdarzało się, wie pani, mamy w ogóle sto siedemdziesiąt tysięcy na, na terenie Sosnowca i z tych stu siedemdziesięciu tysięcy na, znaleziono tylko dwadzieścia, no, do tej pory.
Aha, aha.
Nie, ja nie mówię, że u pani jeszcze też się nie może zdarzyć, ale trzeba to na to zwrócić uwagę.
Trzeba zwracać uwagę. Dobrze, a co by było, gdybym miała partię wadliwą, to wy mi dowieziecie te karty.
To znaczy partię wadliwą. Jeżeli to będzie jakieś te jednostkowe ilości, to pani odkłada i nie wydaje. Przecież wszyscy nie przyjdą wyborcy. Natomiast gdyby to była jakaś duża partia, to pani się kontaktuje z Urzędem Miejskim i my mamy rezerwę i pani podmieniamy.
Dobrze, dziękuję ślicznie za informację. Do, do widzenia.
Proszę bardzo. Jeszcze ma pani jakieś pytania do mnie?
Nie, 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 absolutnie. Dziękuję.
Już uspokoiłem panią, tak?
Tak. <laughs> Do widzenia.
Do widzenia.